Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja, alleluja,
alleluja, alleluja,
alleluja, alleluja, alleluja, alleluja.
alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa ani Jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli Go na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: Jak więc to uczynisz? Jaki znak uczynisz, abyśmy to zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mu da prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do Niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani bracia i siostry, chciałbym, byśmy dzisiaj porozmawiali sobie na nowo o wierności miłości Boga, która jest posłuszna w przymierzu, które On zawarł z, z nami. To przymierze, skoro z nami zawarte, to będzie nam stawiało pytanie, jak wygląda ono z mojej strony, jako dziecka Bożego. Czy również jestem wierny i posłuszny miłości Pana Boga, bo ta, ta zależność jest działająca w dwie strony i wtedy przynosi dobre owoce. Święty Paweł w drugim czytaniu przestrzega nas o tym, abyśmy już nie postępowali, jak postępują poganie z próżnym myśleniem. Bo świat do tego zmierza, żeby nasze myślenie chrześcijańskie zamieniło się na myślenie pogańskie. Jest takie opowiadanie o smutnym królu, który miał szczęśliwego sługę. I pewnego razu wezwał sługę i mówi: podziel się ze mną swym szczęściem. A ten odpowiada: to żadna tajemnica. Po prostu mam żonę, mam dzieci, mam dom, kocham ich, mam pracę, mamy z czego żyć, jesteśmy szczęśliwi. Jestem zadowolony, bo mi niczego nie brakuje. Król zobaczył, że to nie jest żadna odpowiedź, dlatego wezwał swojego doradcę i mówi, w jaki sposób podejść do tego człowieka, żeby mu zdradził sekret swojego szczęścia. A ten mędrzec mu powiada królowi: w żaden sposób nie dowiesz się, jak wygląda szczęście tego człowieka, bo trzeba wejść w jego historię życia. Ale możesz go tego szczęścia pozbawić. W jaki sposób? A wprowadź go w krąg dziewięćdziesięciu dziewięciu. Tak sama, sama nazwa wskazuje, że do setki nam brakuje jednego. No i wezwał król tego sługę szczęśliwego, dał mu dziewięćdziesiąt dziewięć złotych monet. Ten wrócił do domu szczęśliwy, liczy dziewięćdziesiąt dziewięć, drugi raz liczy dziewięćdziesiąt dziewięć, świeci się światełko, coś nie tak, na pewno sto było, ktoś mnie musiał okraść. Może to moi najbliżsi, może to po drodze ludzie, może to przyjaciele. I już się rodzi podejrzliwość. I już powoli zaczyna szczęście zmykać z tego, z życia tego człowieka. Przychodzi do króla i mówi: królu, chyba mi ktoś ukradł jedne, jeden pieniążek złota. Nie, ja ci dałem dziewięćdziesiąt dziewięć. Wrócił do domu i zaczął się zastanawiać, w jaki sposób, skoro mu tylko jednego brakuje, w jaki sposób zdobyć, aby była, była setka. I zaczyna oszczędzać. Zaczyna oszczędzać na jedzeniu, zaczyna oszczędzać na wszystkie domowe wydatki, zaczyna oszczędzać na relacjach, zaczyna oszczędzać na, na wszystkim, gdzie tylko jest to, jest to możliwe. I Zmusza do pracy wszystkich, jeszcze większej niż było dotychczas. I stracił radość, bo jego celem stał się, stało się zdobycie tego jednego pieniążka. Nigdy go nie zdobył. Ja to troszeczkę w inny sposób często tłumaczę, że szczególnie jak młodzi przychodzą do kancelarii i nie mają, nie mają ślubu, nie mają przeszkód. Pierwszy argument, że nie mają pieniędzy. Mówię, że zawsze wam życzę, żebyście mieli furę pieniędzy, ale znając życie, będzie wam pięćdziesiąt groszy brakowało do szczęścia. I taka jest nasza mentalność, bracia i siostry. Twoja i moja, bo będzie nam zawsze ciągle czegoś brakowało, jeżeli sobie nie uporządkujemy tej, tej relacji i wtedy to się zaburzy się nasze, nasze bycie szczęśliwym. Będzie jakiś niepokój, który będzie spędzał sen z oczu, będzie nas na różne, różne sposoby angażował, żebyśmy osiągnęli to, co jest dla nas nieosiągalne. I rzeczy, które niedawno były uważane przez, przez rzeczywistość, która nas dotyka, nie, nieosiągalne, chcemy, żeby stały się osiągalnymi. Tak jak było w przypadku bohaterów dzisiejszego czytania Mojżesz, pierwszego. Mojżesz wyprowadził naród wybrany z niewoli egipskiej. Tam narzekali, że źle, że dużo pracy, że zwiększa, zwiększa się ilość wymaga, wymagań władcy, że mniej materiału dostają. Ale kiedy Mojżesz wyprowadził ich na pustynię, na wolność, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, Bóg poddawał próbie naród wybrany, to oni zaczęli szemrać przeciwko Panu Bogu. I zapomnieli, że byli niedawno w niewoli i dzisiaj i mówią, tu tam mieliśmy dużo ogórków, czosnku, cebuli, niczego nam nie brakowało. Zatęsknili za tym, zaczęli przeciwko Mojżeszowi i Bogu występować. To jest postawa, która, która też jest znana nam, kiedy, kiedy doświadczamy czasu wolności, kiedy trzeba tę wolność zagospodarować, by dochować wierności Panu Bogu, wierności przymierzu z Panem Bogiem. To się czasami nam wydaje, że to jest za trudne, za wielkie, nieosiągalne, więc najlepiej wrócić do tego, co było, na cośmy wcześniej narzekali. Pamiętamy czasy minione, kiedy, kiedy nie, było wszystko. Pracy nie było, ale były pieniądze, było wszystko do pewnego momentu. I ludzie byli szczęśliwi, bo można było nic nie robić i mieć, mieć wszystko. Ale to się skończyło, bo to było budowanie fikcji. I wracanie do, do niewoli tylko dlatego, że nam było przez pewien czas dobrze, to jest kolejne budowanie fikcji w naszym życiu.
Ale jest jeszcze, bracie i siostro, drugie takie niebezpieczeństwo, które się może pojawić w kontekście tego, że nam będzie czegoś tam brakowało do, do pełni naszego szczęścia, że my możemy, mając taką możliwość, że zdobi, zdobywamy te dobra, które mają służyć naszemu życiu, by nam się piękniej, wygodniej żyło, w myśl czyńcie sobie ziemię poddaną, my możemy być niepohamowani w ich zdobywaniu, idąc z kolei w drugą stronę, depcząc w tym niepohamowaniu swoją wartość, godność, zasady, moralność. Wszystko możemy zdeptać po to, żeby osiągnąć to, co nam gdzieś zasugeruje świat pogański, który, tak w kontekście dzisiejszych relacji mówimy, który wydaje nam się w swej propozycji tak realny, tak uszczęśliwiający, tak wyzwalający. I można, można właśnie się w tym wszystkim pogubić. Można zachwycić się tylko tym, co jest ziemskie, wchodząc jednocześnie w pułapkę złego ducha. Właśnie złego ducha. To dzisiaj się, dzisiaj się mówi, że jest du, duch, zły duch niecierpliwości, zły duch kłamstwa, zły duch nienamiętności, nieczystości, pożądliwości i różnej zachłanności. Wszyscy, bo to są, te, sprawcą tych postaw jest właśnie zły duch, jest szatan, on nas do tego pcha. Tylko on, i on nie chce, żebyśmy tak to nazywali. Tylko żebyśmy myśleli, że, że to my się tym samym zachwyci, zachwycamy, my to czynimy, tego pragniemy i tworzymy sobie wtedy bożka, odrzucając właśnie te zasady, o których mówimy, siebie czynimy Bogiem albo bożkiem, no i wtedy mamy jak na dłoni właśnie postępowanie jak poganie, bo ja jestem bożkiem swego życia, moje ja jest boż, moim bożkiem. I moje dążenia, moje pragnienia, które, w których często może już zaczynać brakować miejsca dla Pana Boga, już nie tylko na pierwszym miejscu, ale w ogóle miejsca na, dla Pana Boga. I wtedy, wtedy to życie staje się pasmem niezadowolenia. A jeszcze nasza mentalność Polaków, że my marudzimy bez przerwy, wiecznie niezadowoleni, to, to razem po, po, powstaje wielkie kuriozum naszego stylu życia.
I moi drodzy, już myślę, że nieraz słyszeliśmy, ja sam kilka lat temu cytowałem świętego Antoniego Pustelnika, który mówił, że przyjdą takie czasy, że ludzie będą szaleli, widząc kogoś przy zdrowych zmysłach. Powstaną przeciw niemu, mówiąc, jesteś szalony, bo nie jesteś jednym z nas. Nie jesteś do nas podobny. Przyjdą takie czasy, że to, co normalne, uważane będzie za nienormalne, a to, co nienormalne, uważane będzie za normalne. One już są. One już są i to już od dawna. Które rzeczy, które niedawno były uważane za, yy, przez wszystkich za nie do przyjęcia, za nienormalne, za niedorzeczne, za idiotyczne wręcz. Dziś obecnie są traktowane na serio, nawet przez ludzi światłych i wykształconych. Trzeba by zapytać, jak to z tą światłością i z tym wykształceniem. I dlatego dąży się do tego, by nauczanie religii w przestrzeni naszej ojczyzny, to kilka przykładów podamy, było wyeliminowywane. Na razie jest przyzwolenie, ale robi się wszystko, żeby, żeby same dzieci i młodzież, a rodzice zbałamuceni też z wieloma różnymi propozycjami, żeby sami zaczęli zrezygnować, powiedzieć, że my daliśmy wam możliwość. Wyście nie skorzystali, nie, nie chcą dzieci chodzić na religię, młodzież nie chce chodzić na religię, dlatego musimy wycofać. Może do tego dojść. Jeżeli my będziemy poddawali się temu postępowaniu jak poganie, dając się prowadzić za rękę w milczeniu. Podczas gdy w dwudziestu dwóch krajach Unii Europejskiej jest religia, w ośmiu krajach jest obowiązkowa, w Polsce nie może być. Nie tylko nie, jako nieobowiązkowa, w ogóle nie może być, bo, jesteś, bo to jest zaściankowość. Nie możemy tutaj, panie bracie i siostro, stać w milczeniu. Sprawy klimatyczne to jest kolejna ideologia, gdzieśmy, gdzie nas się próbuje bałamucić. I proszę nie odbierać tego, że jest to politykowanie, bo to jest nauczanie społeczne Kościoła, nauczanie moralne Kościoła, który ma swoje spojrzenie na rzeczywistość otaczającego nas, nas, yy, nas świata. Tu na, na tym miejscu, na którym stoimy, ponad sześć milionów lat temu była woda. Mieszały się wody słone ze, ze słodkimi. Na skutek tego mieszania powstał glaukonit, zielony kamień, który jest budulcem. Kto, jak to był już w piwnicach naszego klasztoru, to zobaczył, że tam odtworzony został fragment tego, tego muru. Natura sama pracuje. Bóg sam tak stworzył tę naturę, że pojawiają się nowe lądy, nikną, nikną stare, pojawiają się nowe oceany, wody, nikną stare. Tak to się zmienia. Nie wiemy, co będzie za sześć milionów lat tutaj na tym miejscu. Dzisiaj my jesteśmy. Albo walka z dwutlenkiem węgla. To przecież drzewa, rośliny. Z drugiej strony właśnie ta ekologia, gdzie dba się o te drzewa i wszyscy tutaj nawet na górce są osoby, które pilnują, czy proboszcz nie wyciął drzew.
Bo, bo nie, mo- nie można oddychać. To jest mądrość, bo faktycznie zabierzemy drzewa, rośliny, nie będziemy mogli oddychać, bo one oddychają dwutlenkiem węgla. Ale oddają nam tlen. Więc jeżeli, jeżeli my wyeliminujemy dwutlenek węgla, wyeliminujemy jednocześnie rośliny i drzewa, wyeliminujemy swoje życie. To jest pułapka ideologiczna na, na, na ludzkie istnienie. Musimy to być tego świadomi. Dziś dziecko w wieku pięciu, sześciu lat ma prawo decydować, czy do końca życia będzie mężczyzną, czy kobietą. Jest taka propozycja. Ale dziecko, człowiek poniżej osiemnastego roku życia nie może odpowiadać za swoje czyny moralnie i nie może ponosić konsekwencji. To jest paradoks. Nie ma miejsc dla pacjentów w szpitalach, brak pieniędzy, ale zachęta i sponsoring dla tych, którzy chcą zmienić płeć. Jest bezpłatne wsparcie psychologiczne dla tych, którzy chcą rzucić, yy, rzucić heteroseksualizm, a wejść w nową rzeczywistość promowanego yy, homoseksualizmu, który gdzieś jest w naturze ludzkiej. To, nie, to jest oddzielny temat, kiedyś poruszaliśmy ten temat. Ale nie ma wsparcia dla tych, którzy są, czują, że mają naturę homoseksualną, a chcą z tego wychodzić. Dlatego nie ma. Nie ma przyzwolenia na to. Bo to jest nienowoczesne, niewspółczesne. Bycie prorodzinnym i proreligijnym to dyktatura, ale szydzenie z krzyża, zdejmowanie go, dawanie przygody... Ja nie wiem, czy kochani wiecie, bo w mediach ogólnego nurtu o tym nie ma mowy, ale w Warszawie za, za, za wiedzą czy ze zgodą prezydenta Warszawy sto czterdzieści tysięcy złotych przygotowano na projekt zdejmowania krzyży we wszystkich instytucjach publicznych miasta, również i w szkołach. A na y, płocie czy murze y, domu, y, pałacu y, prezydenckiego widniał swego czasu napis, i to jest sprawdzone źródło, y, z, strefa wolna od chrześcijan. Strefa wolna od chrześcijan. To nie jest polityka. To nie jest polityka. Tylko to jest właśnie świadome wprowadzanie nas w pogaństwo. Wyrzeczenie, wyrzeczenie się Pana Boga, dyskryminowanie chrześcijaństwa z przestrzeni publicznej. Zamyka się w więzieniu za mówienie prawdy, wmawia się, że jest, że jest, że jest złodziejem, niepra, niepra, nieprawdę mówiącym, bez żadnych osądów, bez żadnych sądów i trzyma się. Przykładem jest ksiądz Olszewski, ale wiele osób świeckich.
I to wszystko w imię wolności, w imię postępu i tolerancji. A my jedynie co mamy robić, mamy się uśmiechać i iść. I chcę, kochani bracia i siostry, powiedzieć nam wszystkim, że to jest nowoczesny totalitaryzm. Nowa forma zniewolenia człowieka, bym nazwał jeszcze agresywny ateizm. Agresywny ateizm, który cieszy się powszechnym poparciem w Europie i w naszej ojczyźnie coraz bardziej. Bo zmiękczenie następuje naszego, naszego myślenia, naszej moralności, jak wspomniałem. Albo cieszy się obojętnością, również w naszej ojczyźnie, coraz bardziej. To wszystko dlatego, że człowiek jest, ma nadmuchane swoje ego. Ja się tylko liczę tutaj, co mnie tam obchodzi? Jakoś tam będzie. Nie. Pora na to, kochani bracia i siostry, żebyśmy powiedzieli stanowczo nie. Mamy dzisiaj wspomnienie świętego Jana Vianneya, patrona kapłanów. Prosty człowiek, ale mocny, mocny duchem. Siedział w pustym kościele, bo, bo wszyscy ludzie wcześniej, wcześniejszych proboszczów powyganiali z tego kościoła, bo nie wytrzymali psychicznie. Tak też się i dzisiaj dzieje. Wielu księży nie wytrzymuje psychicznie, czy nie wytrzyma psychicznie, dlatego że jest napór negatywnie nastawionych, również tak zwanych wiernych, ludzi ochrzczonych przeciwko kapłanowi. Tak jak nie wytrzymują w małżeństwach, w rodzinach, bo jest napór, atak na rodzinę, na małżeństwo. A słabsze jednostki psychicznie będą upadać. Będą popadać w choroby różnego rodzaju. I o to chodzi. O to chodzi, żeby tak było. Tylko nie Bogu, tylko pogańskiemu światu, na którym czuwa y, machina tego świata rządzących. Obojętność jest czymś najtrudniejszym. I kiedy przeanalizujemy, kochani, przebieg historii Europy i ogólnie świata, przed rozpoczęciem jakiegokolwiek konfliktu, zatrzymamy się tylko na konfliktach zbrojnych, konfliktach, które pociągnęły za sobą miliony istnień ludzkich, to zauważmy, że jest pójście bezmyślne albo fanatyzm za konkretną osobą, chory, chorą osobą, żądną władzy, żądną, żądną popularności, żądną ludzkiej, przelewu ludzkiej krwi. Tak było z Hitlerem, tak było ze Stalinem, tak było z Mussolinim i tak jest, a może tak jest i tak będzie do końca świata. Tak będzie do końca świata. Mieli ogromne poparcie w swoich narodach. Mimo że ich dyktatorskie zapędy ludzie rozpoznali, ale później było już za późno. Nie śpijmy, przebudźmy się, nie, nie bądźmy obojętni.
Papież Benedykt szesnasty, kiedy wrócił z pielgrzymki z Fatimy, powiedział, że trwa cierpienie człowieka i zagrożenie Kościoła. Siły zła w najprzeróżniejszych formach grożą zdeptaniem wiary. Grożą zdeptaniem wiary. Dlaczego? Dlatego, bracia i siostro, że Jezus żyje. Bóg chrześcijan jest Bogiem żywym, który umarł, oddał swoje życie za nas i zmartwychwstał. To jest jedyna religia objawiona, jedyny Bóg, który tak kocha, kocha człowieka, że oddał swoje życie i żyje. Wszyscy bogowie innych religii, również monoteistycznych, wielkich religii tego świata, to są prorocy, którzy poumierali. Bóg chrześcijan jest Bogiem żywym i daje wolność ludziom. Tylko chce, żebyśmy to przymierze z Nim zachowywali. I to, co się próbuje znowu nam chrześcijanom mówić, gdzie ten wasz Bóg jest? Jak tyle istnień ludzkich zginęło, teraz tyle na Ukrainie, w Ziemi Świętej, w czasie drugiej wojny światowej, w katastrofach różnych. Gdzie ten Bóg jest? I bałamucą nasze myślenie. Bo dla niektórych jest to woda na, woda na młyn. No faktycznie, gdyby Bóg był, to na pewno to nie pozwolił. Bóg chce, żeby, żeby, żeby każdy z nas był szczęśliwy, ale nie, nie może nam niczego zabronić, bo nie byłby Bogiem kochającym, bo miłość prawdziwa daje nam wolność. Daje nam wolność. I Bóg jest Bogiem wolności człowieka. On jest. Pięknie ktoś napisał, że tutaj znajduje się odpowiedź na pytanie, gdzie jest Bóg, kiedy zło szaleje, zdaje się zwycięża. Jest On wszędzie, również tam, gdzie panoszy się zło. Tam, gdzie panoszy się zło, jest Bóg. Dlatego On nas dzisiaj tak mocno poucza, żebyśmy nie szukali tylko tego pokarmu, który nam daje życie tutaj na ziemi, a żebyśmy się Jego trzymali we wszystkich sprawach naszego życia, żebyśmy szli z Nim, za Nim, żebyśmy Jego słuchali. Nie słuchali nowych proroków, nie słuchali no, nowych wyzwolicieli, tylko słuchali Boga, żebyśmy przestrzegali Jego przykazań, żebyśmy pielęgnowali swoją wiarę, uczyli tej wiary, nie bali się, nie bali się przyznać do tego, że ja słucham Radia Maryja, oglądam telewizję, Trwam, bo wielu z nas to robi, ale nam wtłoczono, że trzeba się tego wstydzić, bo to ryzykowe jest. Tak jak się, tak jak się boimy i wstydzimy, że nie, nie słuchamy disco polo, a tylko włączy się disco polo, wszyscy śpiewają i tańczą. To jest swoiste wejście, danie się, wprowadzenie w swoistą hipokryzję. Nie bądźmy zatem, bracia i siostry, hipokrytami, tylko to, co jest święte, jest święte. Niezależnie od tego, czy jest to y, y, głoszone właśnie w murach przestrzeni Kościoła, czy jest to w rozgłośniach katolickich.
Świętości trzeba się trzymać, bo ich nie wolno szargać, bo ostateczne słowo należy nie do zła, ale do świętego. Nawet kiedy wydaje się, że zło zwycięża, to tak naprawdę Bóg jest zwycięzcą, bo On nas karmi, wszystkie swoje dzieci. Karmi i poi dosyta, tak jak sam powiedział. Amen.